Drodzy mieszkańcy Biecza, już od czwartku do niedzieli, w dniach od 27 do 30 lipca 2023 roku w Bieczu, dziewiąta edycja Kromer Festiwalu Biecz Kultura i Rzeczpospolitej. Gmina Biecz oraz Bieckie Centrum Kultury oraz Telewizja Polska zapraszają w dniach od 27 do 30 lipca 2023 roku na dziewiątą odsłonę Festiwalu Muzyki Dawnej Kromer Biecz Festiwal Kultura i Rzeczpospolitej. Kromer Festiwal Biecz Kultura i Rzeczpospolitej to jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych na mapie Małopolski. Festiwal nawiąże do trwającego ponad 200 lat Sojuszu Polsko-Litewskiego, czyli złotego okresu rozwoju Rzeczpospolitej i niezwykłych zmian w kulturze. W zachwycających wnętrzach kolegiaty Bożego Ciała w Bieczu oraz kościoła Świętego Archanioła w Binarowej, a także na rynku w Bieczu wystąpią Marta Zalewska z Orkiestrą Kameralną Miasta Tychy, AUKSO oraz Adam Strug, Maria Erdman i Monodia Polska, a także uznani soliści i najlepsze zespoły muzyki dawnej z Francji, Wielkiej Brytanii, Szwajcarii, Holandii, Belgii, Słowacji i Stanów Zjednoczonych. Koncerty transmitowane będą przez Telewizję Polską na antenach TVP Kultura, TVP Kultura 2 i Telewizja Polska Dwójka. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Biecza na Kromer Festiwal Biecz 2023 roku w dniach od 27 do 30 lipca 2023 roku do Biecza. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.